Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy widzieć, dzieci, jak budować domek w Minecraft. Taki, no spoko. Ko. No cóż. No. A więc zostawiamy i lecimy. Okej. To trochę wygląda jak Oklahoma. Ale zignorujmy to, no i teraz to tak. Dobra, zacznijmy od kolumny. Postawcie jeszcze do przykładu deskę. Nie, a, nie. Nie no, dajcie przy... No, zbudujcie ścianę, ponieważ tak wtedy... Ponieważ to jest... Jest budowanie. Jak mój kolega buduje, no, no, no cóż, co prawda jakieś... Czuję, jeżeli ktoś mi pełza za w moim pokoju. Jak coś. No dobra, zignorujmy to. No, no i skoncentrujmy się na graniu. No dobra, jak tu nie będzie, to, to trzeba dostawić jeden ten wyżej i zostawić to tak. Hmm. Też powtarzam, coś tak coś się. Czekajcie minutkę. Ej, ty gnojku mały. Zuza, idź. I tak mam zamiar odetnąć ten klip. No dobra, w każdym razie to, to znalazłem, kto był ten gnojkiem. To dobra, nie będę żartować. Czekaj. No dobra, ja... No cóż. No cóż. No cóż. Filmik ma być jutro, no... No dokładnie nie, to nie wiem, bo, wiem, ale, ale najprawdopodobniej to gdzieś po południu lub w południe. O, o, tutaj. Okej. Więc robimy to tak. Na początku zacznijmy. Jeżeli chcecie zrobić wejście, to możecie zrobić tak albo tak. No dobra.
Ostatnio niestety moje domy były klocem, ale na szczęście nauczyłem się budować, ponieważ Łukasz powiedział, co jest tak nie... No dobra, nie dobudowałem ścian. Ech, kurde. Nie no, jakiś gnojek mi przeszkadza. Nie no, ja chyba będę mówić... Nie no, nie no, ja będę... Nie no, ja się domagam. To... Niestety, ja, ja się niestety domagam spokoju. No dobra. A może zamknę drzwi? Nie, mo- nie mogę znieść tego gnojka. Ter. Jak chcecie, to możecie dobudować drugie piętro. Piętro. Tro. No takie to jest bardziej tryb zaawansowany. No i... To tylko... Dobra, drzwi możecie jak chcecie. Ja polecam używać niektórych tego samego. A jak, o, a jak jesteście leniwi, no i nie chcecie zamykać drzwi, jak youtuberzy, to możecie po prostu stawić płytki naciskowe, które będą zamykać się za wami, jak wejdziecie. No i to zawsze działa. Ale powinniście to wiedzieć. Ale dla tych, którzy są... Ale dla tych, którzy są nubami, to jest bardzo ważne. Przechodząc do tego, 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 to musimy coś zrobić. No dobra. A jeszcze tylko dach. Tak to na początku, ale żeby nie było tak, to, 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 to możecie zrobić, ale to nie dach taki w stylu kloca. To no dobra, timelapse.
No dobra, mamy to. Powinniśmy się zabrać, zadbać o, o oświetlenie jako dodatek. Tak ci, którzy zdołali zdobyć być, być redstone'a, mogliby na przykład użyć dla Presto, o których będą tutoriala dla później. A podstawowym będziemy my na przykład latarenki czy pochodnie. Nie. Nie, latarenki są, kraftuje się w ten sposób, który przedstawiono już no teraz na obrazku. Jeżeli chcecie dodać ma-, nie mało ozdoby, to możecie dodać na przykład, przykład coś takiego. <clears throat> Na przykład świeczki. Tak dla ozdoby. No dobra, usuńmy na razie to wszystko. No i, <clears throat> i teraz zabieram się za ozdoby. Ale to będzie tylko tak polecane, więc nie musicie robić miejsca, potrzebuję. No, no chyba, że nie macie pomysłu. Na początku, jeżeli chcecie ozdobić, to potrzebujecie krzesiwa. Nie to. No cóż. Cóż, możecie się w jakim kolorze łóżka jak chcecie, jakim stylu. Ale taki jest też, sur-, ale w tym stylu jest survivalowo minecraftowy. Jak chcecie, to potrzebujemy okien, albo jak chcecie płotek. Pł-, płotki też wyglądają spoko. Tylko, no na razie wam założę, że tu, ale ja, ale jak... No nie, to razie się prześpimy noc.
No dobra. Teraz jest najtrudniejsze, czyli, czy, czyli potrzeby. No wiecie, jak każda baza potrzebuje czegoś, co jest ważne. Na przykład piece, kowadła lub i stoły kowalskie. A czasami stół do enchantingu, na którego czy będzie nie... Który... No dobra. Do, dobra, piece to polecam cztery. No cóż, cztery. Kowadło to jedno. No i stół kowalski to też. No i weźcie sobie też troszkę jeden crafting. Ponieważ, ponieważ jak jesteście sami, to możecie cię tak. A przy okazji trzeba zadbać o własny magazyn i, i więcej miejsca dla itemów. Bo więc jak zawsze potrzeba skrzynek. Tak. Możecie tak, a możecie inaczej. No cóż, nie każę wam tak robić. Pić to tylko przykład te domu. Możecie zrobić też dwupiętrowego. I możecie to zrobić coś. Ale jak chcecie to robić, pić to to w jakimś czasie. No to do widzenia. No to... No to... No to po wszystkim do jedzenia.